Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale Scrap and Decu Crafts. No i po długiej przerwie wpadam z filmikiem zakupowym. Wasze ulubione <laughs> zakupy z Action, ponieważ mam takie wrażenie, że z wszystkich jednak filmików zakupowych one cieszą się największym powodzeniem. Więc dzisiaj właśnie ten filmik. Jak widzicie, no niestety złamałam nieco moje silne postanowienie o niekupowaniu papierów z Action i zrobiłam trochę takie większe zakupy. To, co widzicie, zakupiłam podczas moich dwóch wizyt w Action i tak zebrałam tutaj wszystko razem. Chcę Wam powiedzieć, na jakie preparaty, na jakie produkty się skusiłam. I myślę, że wkrótce sobie przetestujemy, jak one się mi sprawdzają, co można z nimi ciekawego zrobić, ale to za chwilę. Myślę, że będę tutaj po kolei omawiała produkty, więc sobie je na chwilę ściągnę z biureczka i zaraz będziemy produkt po produkcie omawiać, co ja sobie zakupiłam. No więc zacznijmy od drewienek. W Action, jak wiecie, drewienka są w super cenach. Można sobie kupić naprawdę fajne pudełeczka. Fajne mam na myśli nie do końca zawsze ich wykonanie, ale samo przemyślenie tych pudełek i sam ich wygląd. Ja sobie kupiłam dwa rodzaje pudełeczek. Takie, zobaczcie, taka super komódka z lustrem. Ją kupiłam, nie ukrywam, z myślą o dekopażu. Tu macie lusterko, tu jest jeszcze szufladka. Ona jest nie do końca idealnie wyrobiona, będzie trzeba ją wyszlifować papierem ściernym, ale no i koszt był po prostu jakiś śmieszny, chyba około 8 zł z tego co pamiętam. Więc myślę, że jest to naprawdę taniutko, więc ją kupiłam, nawet wybaczyłam jej to, że jest troszeczkę do poprawy, do przeróbki. Kupiłam też takie pudełko, mam już na nie pomysł, nie będę zdradzać, może zrobię je po prostu z Wami i nagram sobie z tego filmik, więc śledźcie uważnie, bo mam, uważam, całkiem fajny pomysł na to pudełko. I szczegółów nie będę zdradzać, bo co? No bo ktoś czasami zrobi przede mną, wiecie jak to jest. Jeżeli chodzi o drewienka, to kupiłam jeszcze coś, w sumie nie wiem dlaczego. Spojrzały na mnie, wiecie jak to jest na zakupach i po prostu je zakupiłam. Nie mam żadnego pomysłu konkretnego. Coś tam sobie myślałam może o udekorowaniu czegoś typu wianek albo gałązka.
i pomalowanie ich na jakieś ładne pastelowe kolory i powieszenie po prostu, no nie wiem, na tym wianuszku albo na tej gałązce. Spojrzały na mnie i po prostu je kupiłam. Dla odmiany są całkiem dobrze zrobione. Jeszcze tu jest chyba w zestawie ptaszek. Są całkiem dobrze zrobione i powiem Wam, że są no, przyzwoicie wyszlifowane. Także no, inaczej zupełnie niż to pudełko na przykład. Są tu w niektórych miejscach trochę widzę kleju wystającego, ale to idzie, wiecie, wszystko jakoś ozdobić. Więc takie drewienka. Drewienka chyba są około 4 zł z tego co kojarzę za zestaw. Tak coś na pamięć mniej więcej, ponieważ mniej więcej w tej samej cenie są chyba też te do nawijania wstążeczek. No, wypadło mi. No wiecie, które. To do nawijania wstążeczek takie szpulki, o. Więc one chyba w tej samych cenach właśnie były co te szpulki. Dobrze, ja już sięgam po kolejne produkty, to sobie odsuwamy nieco. I kolejny, słuchajcie, set produktów to są, no właśnie, to są takie farby. Farby w sprayu. Co ciekawe, są to właśnie farby akrylowe. I ja powiem Wam szczerze, że chciałam popróbować troszeczkę, jak te farbki będą mi się sprawdzały do kolorowania bawełny. Więc nie wiem, czy to wyjdzie, czy to nie wyjdzie i jakie będę miała na ten temat przemyślenia, ale na pewno będę niedługo to testować i jeżeli wyjdzie coś z tego sensownego, to na pewno też wrzucę filmik na YouTube, ale ostrzegam, <laughs> tylko jak wyjdzie, to dobrze, bo jak mi nic z tego ciekawego nie wyjdzie, to oczywiście filmiku z tego wrzucać nie będę. Na pewno, jeżeli nie do bawełnianych, jeżeli uznam, że nie za bardzo, to można spokojnie użyć do robienia kwiatków papierowych, a przyznam, że te też bardzo lubię robić, więc tak czy siak farbki na pewno zużyję. No i ostatnio był wielki szał, słuchajcie, na ten produkt. Jest to taki mus, czyli coś, co ma nam przypominać pastę. Jest w różnych kolorach. Ja przyznam, że oczywiście całej gamy kolorystycznej nie chciałam kompletować, mimo że ona się w sklepie znajdowała. Kupiłam sobie o taką srebrną, ponieważ nie miałam pasty srebrnej. I kupiłam sobie złotą, no bo wiecie, jak to jest ze złotą pastą. Ona się zawsze przyda, tym bardziej, że idzie nam tu sezon komunijny, więc złoto będzie szło po prostu na pracach praktycznie wszystkich. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, że Nie jestem jakoś zupełnie zachwycona tym kolorem tego złota, ale też nie jest obiektywnie zły ten kolorek. Zobaczymy. Też myślę, że gdzieś do po prostu przeciskania przez maskę jako tło pracy wkrótce spróbuję użyć, przynajmniej tej złotej. Jeżeli chodzi o kolejne produkty, to już Wam tutaj pokazuję, że znowu sięgnęłam po farby akwarelowe. Mówię znowu, ponieważ ja już miałam ileś tych farb z Action i akurat bardzo sobie je chwalę. One może nie są zazwyczaj cudownie napigmentowane, może to nie jest, wiecie, jakiś szczyt, jeżeli chodzi o farby, ale akwarele czasami moim zdaniem nie muszą być rewelacyjnie napigmentowane, żeby się sprawdzać, żeby po prostu działać. Świetne są do różnych teł, do kolorowania stempli niektórych akwarelami, do kolorowania samych kwiatków, więc jeżeli nie dysponujecie żadnymi farbami akwarelowymi, to myślę, że warto by było sobie kupić. Przyznam szczerze, że te puszeczki nawet się świetnie sprawdzają w przypadku plastyki w szkole. Moje dziecko podebrało mi właśnie jedno z takich opakowań, które kiedyś zakupiłam właśnie na lekcję plastyki, ponieważ zwróćcie uwagę, że one są super zamykane i te farbki, które nieco po tych lekcjach plastyki są gdzieś mokre i wrzucane w plecak, nie brudzą, po prostu jest to wszystko schludne i czyste. A że i cena tego, bo to jest chyba około 10 czy nie wiem, kilkunastu, lekko ponad 10 złotych, to powiem szczerze, że jest na tyle niska, że spokojnie może służyć również jako po prostu wyposażenie na zwykłą lekcję plastyki. Oczywiście trzeba by pewnie tutaj poszerzyć gamę pędzelków, bo tutaj jest jeden i to nie jakiś najwybitniejszy. Zobaczcie, jakiś taki nawet jest z lekka, wygląda rozczapieżony, jakby nieco był uszkodzony. Natomiast poza tym zestaw jest naprawdę super i zdecydowanie polecam. Na pewno tych farbek będę też wkrótce używać do chociażby, tak jak mówię, barwienia kwiatków papierowych. Jeżeli chodzi o dalsze zakupy, kupiłam coś, na co polowałam już długo. Przynajmniej w moich Actionach był z tym duży problem. W końcu gdzieś tam przy okazji kolejnej wizyty zobaczyłam i to były różne zestawy. Zdecydowałam się na ten. Zestawy różniły się przede wszystkim tym, wzorem do odciskania w tym wosku. Było, z tego co kojarzę, również serduszko. Nie wiem, co tam jeszcze było, motylek. Tak, ale jak widzicie, one tak na froncie się różniły tym, natomiast w zestawie i tak widzę, że one są, zobaczcie, tu wymienne. Także różniło się chyba tylko tym, co było pokazane na froncie, natomiast one wszystkie się tu znajdują. Jest i motylek, i właśnie ten wzorek, o który najbardziej mi chodziło. Uważam, że jest taki najbardziej elegancki, klasyczny. I mamy tutaj też no, ten wosk, tak, w formie takich świeczuszek i uchwyt. Słuchajcie, cena śmieszna. Ten zestaw kosztował 9 z hakiem, więc po prostu normalny, no jakikolwiek zestaw, no nie mówię, że takiej samej jakości, bo pewnie lepszej, ale w sklepach skrapowych kosztuje około 50 zł, więc jeżeli chce ktoś, myślę, sprawdzić i nie wie, czy będzie z tego korzystał na stałe, to taki zestaw myślę, że jest bardzo dobrym rozwiązaniem, a ja właśnie jestem taką osobą, bo od dłuższego, oczywiście źle wkładam, bo od dłuższego czasu, ja sobie, słuchajcie, to złożę na boku za chwilę, bo od dłuższego czasu rozważałam, o, wcisnęłam, rozważałam zakup czegoś takiego, ale cały czas nie byłam przekonana, czy jest to dobry pomysł. I tak sobie pomyślałam, że niedługo chcę zrobić mój pierwszy junk journal i w związku z tym on fajnie by też się skomponował, myślę, w tym takim journalowym klimacie. Dlatego też ten zestaw sobie zakupiłam. No tak jak mówię, 9 zł, słuchajcie, to można poeksperymentować. Kupiłam już też coś, z czego byłam wielokrotnie zadowolona, czyli papier welumowy, welumowa folia, słuchajcie. Świetna jest do shakerów, zamiast kalki w różnych albumikach. Zobaczcie, wzory są niektóre takie bardziej pod klimaty dziecięce. Tu mamy jakieś takie skarpety, włóczki, czyli albo klimat zimowy, albo krawiecki. Niektóre są prawie przezroczyste, takie zupełnie jasne. Niektóre są zabarwione. One też świetnie wyglądają, kiedy są podbite białym papierem. Tu mam bazę kartki pod ręką, to Wam zaraz to pokażę. Zobaczcie, one stają się trochę bardziej wyraźne. Tak, tutaj mamy ten wzór złoty. Tak. Tu mamy ten wzór złoty, ale mamy też, tak jak mówiłam, wzory typu ciemniejszego. I one też, kiedy mają podbicie, wyglądają troszkę inaczej. Zobaczcie, automatycznie nam jaśnieją. Widzicie różnicę? Tutaj jest bez, a tutaj jest z tym podbiciem, więc nawet te ciemne są spokojnie, słuchajcie, do wykorzystania i fajnie będą wyglądały w albumach. Ja miałam już w innych kolorach tą folię welumową, aczkolwiek trochę mi się zapasy swojego czasu zużyły, więc stąd dokupiłam sobie taki bloczek. Naprawdę Wam polecam. Też są oczywiście w rewelacyjnych cenach. Już nie pamiętam ile. 4 albo 5 zł. Słuchajcie, ja tak nie przywiązuję ostatnio, powiem szczerze, większej wagi do tych cen w Action, ponieważ no powiedzmy sobie szczerze, że one wszystkie są niskie. I no wszystkie produkty, które tu mam, no to cena jednostkowa żadnego z nich nie przekroczyła, no nie wiem, jakichś 15 zł. Najdroższy z nich był na pewno ten zestaw farb akwarelowych, poza tym no to cena jednostkowa to bardziej do 10 zł. Więc no powiedzmy sobie szczerze, że <laughs> no powoli nie chce mi się sprawdzać, ile one dokładnie kosztowały. I teraz tak, kupiłam też taki blok. Wiele w komentarzach ostatnio podczas Candy Rozdawajki pisaliście mi na temat tego, że chcielibyście zobaczyć, jak korzystam też z produktów Actiona. I ja sobie wymyśliłam, że zrobię sobie, słuchajcie, album, taki sobie zrobię challenge, że zrobię album tylko z bloczka actionowego. Oczywiście no dołożę jeszcze biały papier, ale jak wiecie, biały papier też możemy w Action spokojnie kupić, więc to czy już będę korzystać z tego actionowego, czy innego, no to mi wybaczcie, wezmę jaki mam pod ręką. Natomiast biały papier oczywiście znajduje się w tych bloczkach, gdzie mamy trzy kolory, jest biały, jest kraftowy i jest czarny. Może gdzieś tam odszukam jeszcze resztki mojego białego papieru z tych bloczków, żeby był w 100% taki actionowy. I będę chciała właśnie z tego bloczka zrobić z Wami albumik. Wydaje mi się całkiem sympatyczny to pomysł, ponieważ zobaczcie, ta kolekcja przedstawia się całkiem fajnie. Więc jeżeli ktoś będzie chciał robić w najbliższym czasie ten albumik ze mną, to może sobie tą kolekcję zakupić w jakimś Action. Tu mamy, zobaczcie, żółty papier. Tak Wam szybciutko tylko przejadę. Może tak na środku ustawiając, żebyście wiedzieli, czy w ogóle mniej więcej Was ten temat interesuje i czy chcielibyście ze mną taki album tworzyć. Zobaczcie, tu są też tagusie, więc osoby, które nie mają żadnych tutaj takich elementów dekoracyjnych jeszcze do albumu, też mogą sobie coś tu powycinać. Aczkolwiek oczywiście te bloczki z Actiona są bardziej ubogie w elementy do wycięcia oczywiście niż na standardowe kolekcje. Ja tak szybciutko przekartkuję. No nie wiem, jak to użyjemy. Myślę, że to <laughs> będzie duży challenge tą stronę wykorzystać. I druga jest, zobaczcie, też taka duża, więc nie obiecuję, że każda kartka będzie wykorzystana. Ale już te nutki, zobaczcie, są całkiem spoko.
Jeszcze tutaj w tle Happy Birthday zapisane, więc myślę, że jakiś album, zobaczcie, urodzinowy całkiem fajnie. Tu mamy też parę grafik, takich, zobaczcie, urodzinowych. Na przykład fajny jest ten torcik. I myślę, że mam tu pod ręką zaraz coś, z czym to się fajnie będzie komponowało. Jeżeli byście mieli ochotę ze mną tworzyć, zobaczcie, tu już się wszystko powtarza. Papiery są dwustronne, więc jeżeli będziecie chcieli ze mną tworzyć, to zakupcie sobie gdzieś przy okazji, przepraszam, wizyty kolejnej w Action ten bloczek. I mam tu teraz coś, co nie jest może konfiturą, chociaż jest w takim słoiku. Zakupiłam sobie, słuchajcie, to już dawno temu w sklepie Skrapkowo. To są takie, no i teraz sobie robię bajzel, kuleczki styropianowe w różnych kolorach i myślę, że one tutaj fajnie do niektórych arkuszy będą pasować. Być może sobie coś z nimi skomponuję, bo też mi zalegają od dłuższego czasu. I tak sobie pomyślałam, że może razem z tym bloczkiem gdzieś znajdą swoje zastosowanie. Przechowuję w słoiku, bo miało oryginalne, słuchajcie, opakowanie takie bardzo średnie. Dodatkowo strasznie się elektryzują, więc wszelkie woreczki tutaj odpadają. Więc enjoy the day. Oczywiście Craft Sensations, bo to jest ta marka actionowa. Zerknijcie, czy jest u Was i może sobie coś tu zrobimy. I teraz tak, to jest bloczek, który kupiłam nie z własnej winy. Po prostu na grupie jestem junk journalowej. Śmieciowe dzienniki chyba, tak, tam jest nazwa. Podlinkuję Wam, słuchajcie, w opisie. No i w każdym razie administratorem jest moja koleżanka Iza. I właśnie za sprawą Izy zaczęłam myśleć o tym, żeby zrobić wreszcie mój pierwszy junk journal. Może po filmikach, które nagrywa, słuchajcie, i tam ładnie objaśnia wszystko na grupie, się przełamię i ten pierwszy mój junk journal zrobię. Zniechęcało mnie zawsze szycie w junk journalach. Jestem osobą nieszyjącą do bólu, po prostu nie cierpię szyć. Ale widziałam, że też można tworzyć bazę za pomocą samego sznurka i po prostu ją jakby przymocowywać. To już do mnie zaczęło mówić, więc przymierzam się. Sama idea bardzo mi się podoba, tylko tak jak mówię, no moje szycie to jest po prostu coś, wiecie, nie za bardzo. Nie będę z tego na razie kręciła na pewno żadnego filmiku, bo nie czuję się kompetentną osobą, żeby Was edukować w zakresie tworzenia junk journali, więc będę tam odsyłała do grupy. Ale może jak coś mi po prostu już sensownego wyjdzie, to Wam zrobię prezentację tego, co mi się udało zrobić.
Ale tak jak mówię, to jest troszkę dalszy temat. Jeszcze zbieram siły do tego junk journala, materiały. Słuchajcie, jeżeli tego bloczka nie widzieliście, to zwróćcie na niego uwagę. Myślę, że jest fajny nawet pod kątem takich bardziej vintage'owych albumów. Ma bardzo ciekawe wzory, niektóre są takie trochę ala botaniczne, niektóre w stylu starych listów, suszonych kwiatów. Myślę, że naprawdę warto jest zerknąć na te papiery. I nawet osoby, myślę, które nie są jakimiś super zwolennikami actionowych tutaj tworów, to myślę, że całkiem by chętnie skorzystały z tych papierów, przynajmniej połowy z tego bloczka. No i słuchajcie, po prostu na dokładkę kupiłam jeszcze trzeci blok. Zanim znalazłam tamten, zdążył mi się spodobać ten i wiecie, jak to jest, no wyszłam z trzema. Fairy Tale, tak, czyli taki trochę bardziej książkowy temat. Write your own fairy tale i mamy ten książkowy motyw, który się nam tutaj przewija przez blok. Kolory raczej takie, zobaczcie, brązowo-beżowe, dosyć stonowane, ale jak to bywa z Actionem, zobaczcie, w tych stonowanych kolorach nagle bywają niektóre arkusze, szczególnie jeżeli mamy foliowane, które bardziej nam dają po oczach. I tak jak zawsze, no może nie każdy arkusz znajdzie moje, wiecie, zainteresowanie i będzie przerobiony. Natomiast myślę, że z nich też coś fajnego można zrobić. I myślałam tutaj właśnie też bardziej o albumie. Przyznam szczerze, że ja nie bardzo umiem robić kartki z actionowych tworów, więc raczej jeżeli już sięgam po jakiś papier, większa szansa, że powstanie z niego album, niż że powstanie z niego kartka. W kartkach jednak lubię dopasowane elementy do wycięcia i generalnie po prostu no jakoś lepiej mi się pracuje, tworząc kartki na papierach innych marek. Ale to nie znaczy, że oczywiście nie idzie z nich zrobić fajnych prac. I niektóre arkusze mogą być naprawdę fajnie, wierzę w to, że mogą być wykorzystane w kartkach. Osobiście tego nie robię i nie zamierzam się do tego zmuszać, ale tak jak mówię, albumowo one moim zdaniem całkiem, czy junk journalowo dają radę. I dlatego zachęcam do kupowania, jeżeli chcecie sobie zrobić niebawem ze mną albumik na kanale. A to już wszystko, słuchajcie, napiszcie koniecznie, czy za bardzo poszalałam, czy Wam się może podobają te moje zakupy, czy coś byście chcieli zobaczyć w najbliższym czasie, szczególnie w prezentacji może jak działa, bądź przetestować ze mną. Ja powiem tak, zamierzam robić filmiki testujące produkty, ale nie wrzucać ich razem z całą prezentacją zakupów, ponieważ nie lubię długich filmów i myślę, że nikt nie ma już tyle czasu, żeby te filmy takie, wiecie, godzinne tutaj zakupowe oglądać. Więc po prostu będę sobie to dzieliła na poszczególne bloki, tak żeby ktoś, kto jest zainteresowany bądź nie jest zainteresowany, mógł sobie dostosować, co tak naprawdę chce oglądać. Więc wypatrujcie filmiku z tym albumem i w najbliższym czasie wypatrujcie <laughs> ewentualnych moich testów z farbkami w sprayu, no i tego pudełka, które obiecuję, zrobię jakoś fajnie i Wam nagram cały proces tworzenia. Także kochani, to tyle na dziś. Żegnam się z Wami. Pa, pa!